Dzień dobry, mam przyjemność rozmawiać z panem Bartoszem, właścicielem punktu AM AM Kebab i MNIAMI Ice Cream.
Zaobserwuj nasze profile i subskrybuj nasz kanał.
Panie Bartku, proszę mi powiedzieć, jak wyglądały pierwsze dni prowadzenia biznesu kebabowego?
Pierwsze dni prowadzenia biznesu to było szaleństwo. Nie spodziewaliśmy się takiego ataku ludzi. Kolejki sięgały pod praktycznie drugi sklep na połowę parkingu. Tak to wyglądało. Uczyliśmy się wszystkiego, więc było gorąco.
Proszę mi powiedzieć, czy używał Pan mediów społecznościowych do rozpromowania swojego biznesu?
Tak, podstawą był Facebook, Instagram. Promowaliśmy posty i to spowodowało bardzo dużą ilość nowych klientów.
Bo rozumiem, że otworzył Pan kolejny punkt lodowy. Czy może Pan dać rady dla tych, którzy boją się, mają jakieś obawy bądź nie mają doświadczenia w biznesie gastronomicznym?
I jeżeli chodzi o kebab, no to tutaj franczyzodawca wszystko zapewnia. Od szkoleń przez cały proces wdrożenia i pracowników, i lokalizacji. No i mamy również opiekunów, opiekunkę w tym wypadku, która jest bardzo cierpliwa. Można do niej dzwonić ze wszystkim. No i jakby też się obawiałem, ale jest lepiej niż myśleliśmy i zakładaliśmy.
Prowadzi Pan własną sieć siłowni plus punkt kebabowy, w dodatku jeszcze lody. Pięknie Pan zagospodarował teren, duży namiot z wieloma stolikami, wysprejowany samochód. Proszę mi powiedzieć, czy to Pana zaangażowanie ma odbicie w utargach?
Zdecydowanie tak. Wszystko, co wkładamy, to wraca. Ludzie widzą, że no robimy to dla nich, staramy się, jesteśmy zaangażowani, więc też to doceniają i chętniej wracają. No jest to miejsce inne niż wszystkie i tak też chcieliśmy, żeby to wyglądało.
Mhm. Ilu Pan pracowników zatrudnia?
W tym momencie są 4 dziewczyny.
4 dziewczyny w punkcie kebabowym, a na punkcie lodowym?
Tak. A na punkcie lodowym są 3, z tym, że w kebabie jednocześnie pracują 2 lub 3, w zależności od obłożenia.
Mhm. Czyli świetnie się dogadujecie.
Tak, jest fajnie, jest okej.
Okej. Nasze kolejne i już ostatnie pytanie. Ulubiony produkt z menu.
No oczywiście kebab klasyczny, mięso mieszane, sos mieszany.
Bardzo dziękuję, życzę powodzenia w biznesie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnij zostawić komentarza i dołączyć do naszej społeczności. Do zobaczenia w następnym materiale.